Halo, halo, siemaneczko, z tej strony HabiLive, moi drodzy, niesamowity materiale wraz z sąsiadem.
Siemandero, Achoja, witam wszystkich, wesołego jajca!
A w dzisiejszym, moi drodzy, materiale nasz ukochany sąsiad, który jest aktualnie przed nami, zmierzy się na nowej mapie, oczywiście ze mną w poszukiwaniu skinów. A do wygrania, moi drodzy, sąsiad będzie miał oczywiście piękną, niesamowitą kosę, którą mu oczywiście przekażemy po odcineczku.
Mm.
No i sąsiad już tutaj szczęśliwy, moi drodzy, zostawicie łapki w górę, subujcie normalnie dzwoneczkiem, no i oczywiście zaczynamy. Moi drodzy, a ten oczywiście niesamowity wyścig o skiny, oczywiście o najnowszą i najlepszą kosę dla sąsiada, moi drodzy, będziemy rozpoczynać na bombsite A, gdzie oczywiście do znalezienia sąsiad będzie miał trzy rzeczy, trzy itemy. Jedna, moi drodzy, to będzie oczywiście zwykły pistolecik, druga, moi drodzy, to będzie niesamowity karabin, shotgun lub, moi drodzy, coś takiego większego. No i oczywiście jako y, trzecia rzecz to oczywiście będzie granat. Sąsiad ma na to cztery minutki. My, moi drodzy, już tutaj będziemy zaczynać chować, bo tutaj, moi drodzy, nie ma co. Wrzucimy, moi kochani, może tutaj jedno. Sąsiedzie, masz do znalezienia oczywiście jednego granata, to będzie granat, mój drogi, wybuchowy. No i oczywiście będziesz miał tam jeszcze będziesz miał tam do znalezienia kilka e, innych rzeczy, czyli oczywiście pistolet i także karabin.
O kurde, to będzie wyzwanie.
Słuchaj, sąsiedzie, ja już tutaj jestem, możemy zaczynać, lecimy na bombsite A, let's go dude, nawet sąsiad się schował, żeby nic nie widział. Dawaj, lecisz, lecisz stary, cztery minuty, cztery minuty.
Lecę, lecę na, na, na koś, na kosie lecę, na pełnej. Zawsze jak to, jak to nagrywam już drugi raz, to czuję się taki szybki, jak nigdy dotąd. Taka presja jest czasowa, że to szok.
O, chłop już przyszedł, chłop już przyszedł jednego skina, lecimy dalej, jeszcze dwa do znalezienia. Słuchajcie widzowie, jeśli myślicie, że sąsiad tutaj zgarnie kosę, no
Co? Co? Wracać się! Szybciej!
co? No słuchaj,
Gdzie? Jest! Jest! Wywąchałem. Dobra.
dobra, lecimy dalej.
Szybko.
Sąsiedzie, na, na bombsite A lecimy.
O, zapomniałem.
Chłop się zapomniał, leci dalej, let's go.
Ty, no nie no, ja chyba muszę taktykę zmienić, muszę wysokie grafiki dać. Bo na, na tych niskich to mi się wszystko zlewa.
Oj tak.
Zaraz to zrobię.
Oj tak. Oj tak, oj tak, dobra, lecimy dalej, słuchaj.
Mam dodatkowe utrudnienia.
O słuchaj, no stary, to jest, to, to jest twoja runda, słuchajcie.
I tu można? O.
Jeśli sąsiad tutaj zgarnie, dostanie oczywiście już jeden punkcik na dwa, na dwa, żeby zgarnąć koskę.
O. Kurde, gdzie to może być? Na tym wyłączonym chudzie to już to w ogóle jest trudno.
O nie, ale bliziutko, o nie.
Ej, gdzieś tu.
O nie, dobra.
No gdzie?
Słuchaj, no czasami w różnych, w różnych kątach, zakamarkach się to wszystko znajduje, to wiesz.
No kurde.
Chłop to sprawdza.
No ale to czasami takie, ba- takie bugi czasami są, bo widziałem, jak ludzie dawali, że mogą się tego.
Nie, nie, tutaj bez bugów. O nie, o nie, o nie, <laughs> o nie.
No, no co ty się śmiejesz, gdzie to jest?
To zimno, zim, zimno. I tam jest stary Antarktyda.
To jest na kontenerze to jest?
Cieplej, cieplej. O nie, podniósł.
Ty, podniosłem!
Gdzie?
Podniósł granat. Normalnie.
Gdzie ja to podniosłem? Gdzie to, gdzie to było?
Stary, lecisz, nie obchodzi się, stary, lecisz dalej dwie minuty.
Co jest? Gdzie to było? Dobra, dobra, nieważne.
<laughs> Dwie, mi-, dwie minuty.
Nawet nie, <laughs> nawet nie wiem, gdzie to było i podniosłem. Zarąbiście, dobra, dobra.
O nie.
Ja jestem ogarnięty normalnie jak na matematyce. Wszystko idzie zgodnie z planem.
Zobaczcie widzowie, jak on leci. On się zatrzymuje normalnie.
Czekaj.
Nie no, stary.
Czekaj, muszę myśl- myśleć bardziej. Tu kamery są, to ja na kamerach później zobaczę.
Nie ma co myśleć.
Czyli A na A, czekaj, na A i do połowy C T, tak?
Nie ma co myśleć, byku.
Coś takiego.
Tak, tak, no.
To jeszcze tutaj może gdzieś być chyba.
Ale tutaj na-, nawet nie ma co, stary.
A do którego ja mam czas?
Tam już na B, tam już na B idziesz, stary. Minuta trzydzieści, dawaj, lecisz.
A jeszcze mam trzydzieści sekund? Nie.
No, no minuta trzydzieści.
A, dobra. Czekaj, tutaj, tutaj coś, jakiś parkour może się nagrać.
Stary, ja ci powiem tak.
Nie da się.
Chłop się minął z przeznaczeniem, ale lecimy dalej.
No nie, ty kurde.
No to tak.
A jeszcze mit chyba. A nie, jednak nie.
Minuta, minuta, stary. Minuta jak nic.
Kurde. Ale gdzie ten, gdzie to jest?
Jak zostanie, jak zostanie czterdzieści sekund, to mówię ci, że gdzie, gdzie to leży.
Gdzie ja się minąłem z przeznaczeniem? Gdzie był ten moment życiowy?
Nie, chłop nie wie, co się dzieje.
Gdzieś tutaj chyba.
Nie wiem, choć się domyślam.
No gdzie to jest?
No chłop nie może znaleźć.
Gdzie to jest? No kurde.
Że widzowie.
No gdzieś...
Wariat.
Gdzie to jest? Do cholery. Tu jest.
Dobra. Je, jest ta broń na C T.
Jest, jest, jest. Znalazłem.
Jak się czujesz, zwycięzco?
Kurde. Ja.
Jak się, jak się czujesz?
Jezu. Ale, ale porażka. Porażka, idę się wysadzić tym granatem chyba. Widzowie, bye bye.
I my, moi kochani, lecimy teraz na bombsite B, gdzie oczywiście sąsiad będzie chciał albo musiał zgarnąć wszystkie skiny, żeby oczywiście odblokować możliwość odebrania kosy. Na jednym bombsite wszystkie broni, na przykład na, na drugim bombsite wszystkie bronie, to dwa na trzy. Dobra, sąsiedzie, słuchaj, ja tak powiem, że ja to już w sumie tutaj wystartowałem, lecimy na bombsite B, masz tutaj więcej czasu.
Dobra. Ja już tu się przygotowuję. Już mogę lecieć?
Chodź, chodź sąsiad. Ju, ju, leć stary, leć, nic ci nie obchodzi.
Lecę. Już włączyłem w ogóle na poczekaniu, włączyłem sobie te wysokie grafiki, zobaczymy jak to odda. Na razie to mi, na razie to mi przyświeca ładnie tutaj wszystko, także wszystko widzę.
Wiem, że ci telefon wybuchnie, ale dobra.
O, tu się da?
Nie no, w końcu.
Nie, to chyba się nie da.
Nie no, stary, ty, tutaj Antarktyda, tutaj nawet nie masz co szukać. Tutaj, byku, nic nie ma.
Kurde, a ja nie wiem.
Habi, dobry, dobry kolega podpowiada.
To jest... Przedtem, przedtem tego, przedtem tego najdę nawet nie jak znalazłem, a teraz, a teraz to wolę posprawdzać wszystko, żeby to widzieć w ogóle.
No, to coraz cieplej.
Nie wiem właśnie jaką, nie wiem jaką taktykę przyjąć. Przyjąć.
To coraz cieplej, widzowie.
Za co mi?
Sąsiad, słuchaj. Tutaj masz, jak widzisz, bardzo duży wachlarz możliwości.
Kurde. No właśnie, T B się obawiałem tego B.
No dawaj, dawaj, jeszcze stary trzy i pół minutki.
Bo tu jest... Dobra, tutaj trzeba wejść, kąt. Tutaj trzeba wejść.
Chłop w każdą szafkę wchodzi, normalnie jak Najman w rywala.
Ty, no właśnie.
Macie tą kolkę jeszcze?
O, tam do lodówki żeś schował, kurde, jak jajko.
No bez kitu.
No, o, tutaj jakieś ten.
Jakieś świecidełka? Kto tam wie?
No jakieś dziwne dźwięki. O, jest coś! Dawaj to! Kurde, jak to podnieść?
No dobra, znalazłeś.
Nie widzę, nie mam guzi-, nie mam guzika, nie widzę. Kurde.
Dobra.
Nie, nie pamiętam, gdzie mam guzik.
Zna- Znalazłeś sąsiedzie, leć dalej. Właśnie nie powiedziałem ci.
Kurde.
U S P i granat, bo to wcześniej ci nie powiedziałem, dlatego ci teraz mówię.
O to ja nie wiem, czy mi to coś dużo da. Ty, no tutaj jakieś koło tych bomb.
O chłop.
Tutaj coś. Kurde, ale tu taką... Co jest? Jest!
Granat, kurde.
Mam co! Yeah! Tyk! Wywalamy go. Dobra.
Dobra, lecimy dalej. Sąsiedzie, słuchaj, dwie i pół minuty.
Gdzie jest?
Ostatnia broń.
Za telewizorem!
Chłop na telewizor skacze normalnie jak much w kaju.
Ty, ale oto... Ale by była miejscowa mocna.
No wiesz co, następnym razem jak będziemy robić, to taką zrobię.
Ty, gdzie... <laughs> Ty, gdzie tu jeszcze można...
Leć stary dalej, nie zatrzymuj się, lecimy z tematem.
Dobra. Ty, gdzie to, gdzie to jeszcze jest?
Nie, tu, tutaj, tutaj już stary ch- chlodno, chlodno, tutaj zimniutko, tutaj stary nie masz czego szukać.
Tutaj chyba? A, nawracam się.
<laughs> Wracam się, dobra.
Wracam. Nawracam się.
Widzowie, słuchajcie, jeśli tutaj sąsiadowi się nie uda znaleźć, jeśli byście chcieli takiego rewanżu na jakiejkolwiek mapie, albo moi drodzy ogólnie na tej mapie, zostawcie, moi drodzy, łapkę do góry.
O kurde.
Wydaje mi się, że tak, kochani, nie wiem, z pół tysiąca łapek w górę i będziemy lecieć z oczywiście rewanżykiem. Słuchaj, min, półtorej minutki zostało, na, jesteśmy na C T, już lecimy do bombsite'a, a tutaj stary nie ma ostatniej broni.
Kurde.
Leć stary, leć.
Gdzie to jest? Trzeba wyniuchać to.
Stary, tutaj nie ma.
Trzeba to wyniuchać.
Niuchaj, niuchaj, stary.
<laughs> Ty, no nie, to tele... A tu jakiś parkour się da może zrobić.
Tutaj, słuchaj, podpowiedź, minuta.
Będę skakał. O, dobra.
A, Paweł Jumper, Paweł Jumper normalnie.
Ty, no nie da się. Za trudne.
Słuchaj, minuta została, ja ci mówię tak.
Gdzie to?
Ostatnia broń jest stricte na bombsite B, nigdzie indziej.
Kurde. No niemożliwe, no niemożliwe.
U S P Stone Cold, U S P Stone Cold, stary, dawaj. Ale ty masz, stary, zgrabne nóżki.
Matko. No gdzie to może być?
Radiacji, ja to mam wyłączone, stary.
A mi tutaj jakieś dziwne dźwięki robią.
Aj, chłodno, chłodno, teraz już będę podpowiadał, chłodno.
Ty, no gdzie to?
Tam stary na, nawet nie, nie ma co skakać.
To.
O, stary Antarktyda, coraz gorzej.
O, no nie może być.
To już, to, to już stary, to już stary cię powoli, wiesz, zamraża. Normalnie jakbyś w epoce lodowcowej był.
No nie może być.
dwadzieścia sekund, coraz cieplej. Coraz zimno, kurwa, gdzie ty lecisz? Ciepło, cie, zimno.
Kurde.
Zimno, ciepło, ciepło. Zimno, ciepło.
Gdzie?
Ciepło, kur...
No co tu się dzieje? No gdzie to?
Dwa, jeden, zero.
Nie.
Sąsiedzie, to było tutaj na górze.
Nie no,
To tutaj było.
nie gadaj.
Wow!
I moi drodzy, jesteśmy już na midzie, na którego tak naprawdę będziemy dopiero co wchodzić. Ale moi drodzy, tutaj do znalezienia sąsiad będzie miał granat, oczywiście, który będzie do znalezienia na midzie, ponieważ tutaj tylko i wyłącznie rzeczy na midzie będą do znalezienia. I moi drodzy, e, oczywiście Maka dziesięć, ja tutaj, moi drodzy, bardzo sprytnie rzucam tego granacika, a także, moi kochani, sąsiad będzie miał do znalezienia oczywiście five sevena. five sevena, moi drodzy, który, który tu się tutaj nie chce wrzucić. Ale słuchajcie, trzymajcie kciuki za sąsiada, za sąsiada. Jeśli chcecie, moi drodzy, żeby sąsiad tutaj wygrał w tym odcineczku, zostawcie łapkę w górę, tak jak wcześniej oczywiście mówiłem. No i oczywiście ostatnia broń, sąsiedzie mój kochany, wrzucona zostaje tutaj w to oto miejsce, tylko tak jakby nie chciała się tu ładnie schować, więc tutaj trzeba... O! Teraz idealnie.
I wbijajcie, i wbijajcie na TikToka do Habiego, bo tam pojawiają się przecieki czasami różnych y, smaczków albo jakieś mocne, kurde, pomysły na gierki. Dobra.
Tak, moi drodzy.
Aha.
Go, dawaj, lecisz mida, lecisz mida. cztery minutki równe. Tak, moi drodzy, oczywiście.
Lecę.
TikTok często, moi drodzy, oddaję. Ja tam, moi drodzy, też streamki dla was robię. E, więc wbijajcie, moi drodzy. Link macie oczywiście w przypiętym komentarzu lub, moi drodzy, macie w, e, w opisie.
Gdzie to może być?
A tak przy okazji, moi drodzy, to właśnie dzisiaj streama odpalam, więc, moi drodzy, wpadaj.
O matko.
Co się dzieje? Słuchaj, trzy i pół minuty.
Jest tyle miejscówek, że to jest trudniejsze niż całe dwa bombsite'y.
Chłopie, ty się zastanów.
Musisz być stary jak, jak cwany lis.
Najgorsze, bo ja muszę skakać, a ja nie lubię w tej grze skakać.
Czyby, czyby, mój drogi, cię przyciąga grawitacja?
Tak, bo przytyło mi się po świętach.
Sprawdzał, ale nie widział. To lecimy dalej. Trzy minutki.
Gdzie? Kurde.
Słuchaj, mu-, słuchaj, musisz patrzeć do, dokładnie pod tymi autami, nie autami, ja to już podpowiadam.
O, ale fajnie. No niemożliwe.
Ja, wszystko możliwe, słuchaj, to jest Standoff New.
Ja się popłaczę, jak ja tu znajdę coś. No nie wierzę. Jest tam Nate. No chyba ich coś boli.
Dobra. Znalazł, lecisz dalej, lecisz dalej. Idź.
Popłakałem, popłakałem się.
Słuchaj, tutaj musisz patrzeć, stary, każdą dziurę.
Dobra, gdzie...
Dwie i pół minuty.
Matko. Jest! A teraz, ja teraz poczułem woń wygrania. Lecę na, pe- lecę na całość.
Dobra.
Gdzie to?
On jest, on jest coraz bliżej.
Ej, to już, to już byłem.
Ty już byłeś, lecisz, stary, patrzysz.
Kurde.
A to się da w ogóle?
Gdzie to?
O, ciekawe. Nie, nie wiedziałem.
Gdzie?
Leć, stary, leć. Nie obchodzi cię, stary, nic.
Co?
Leć.
Co tu się dzieje?
Tam coś jest.
No. <laughs> Chłopco w dziury patrzy jakieś.
Uj, każdą dziurę. Ole z miejscowa, w konektorze. O tym.
Nie, tutaj, tutaj stary jest chłodno. Antarktyda, byku, byniu.
O! Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie jeszcze można wejść. O, tam można wejść. Szybko!
Leć, leć stary, półtorej minuty.
Dawaj.
Półtorej minuty, stary.
Ej. Bo tu jest tak dużo rzeczy, że ja nie wiem. Co to jest?
Wszystkie rogi, nie rogi, zakamarki.
No ja już minąłem chyba dziesięć razy. Oj, ale okno mocno.
Słuchaj, jak będzie minuta do końca, to ci powiem, będę ci mówił zimno, ciepło.
I...
dziesięć sekund zostało do minuty.
O nie! To szybko trzeba. Nie, no gdzie to? Kurde.
<laughs>
Ludzie.
Dla Boga.
Ludzie, gdzie to jest?
Chłop po ścianach patrzy.
Aż zaraz... Nie no kurde, bele.
Stary, na B idziesz pięćdziesiąt sekund, tutaj stary lodowato. Uciekaj stąd, Byniu.
Co ci... A co tu musi być mit jeszcze? W takim razie.
Lodowato, dalej lodowato, stary.
No niemożliwe!
Lodowato. Lodowato jak nie wiem co. Tutaj stary już trzydzieści sekund.
To już tam nie.
trzydzieści sekund, stary, zamarzasz. Stary, gdzie ty lecisz?
Kurde. Lecę na dół.
Coraz cieplej.
No kurde.
Zimno, jeszcze gorzej, jeszcze gorzej.
No
W, stro-, w stronę C T, stary, w stronę C T leci.
gdzie jest C T?
W prawo.
A tutaj. To tu nie byłem chyba jeszcze.
No nie byłeś.
Kurde.
dziewięć sekund, stary.
O, coś tutaj jest.
Ale to nie to, masz maka znaleźć.
Kurde. Zapomniałem o C T. Że to w ogóle tego. Nie. Ja wiedziałem, że ten mit będzie najtrudniejszy na świecie.
Tak, tak uważasz?
Tak, tak, za, tak zawsze jest.
Patrz, o tutaj było.
No niemożliwe. O matko. Game changer. Nie ma, nie ma podjazdu w ogóle.
Matko i córko.
No, ja się tu patrzyłem, ale to, to jakoś tak na, nawet, nawet, uff.
Dobra, bu-, busnę cię tu, busnę cię tu. Wejdź sobie.
No, ty, a da się tę dziurę w stalnie?
O, chyba pistolet nawet cię da, wiesz? O.
Pamiętajcie widzowie, że ja kupię siła i za, jak zostawicie dużo lajków, to może w końcu, w końcu mi się uda w jakiejś konkurencji wygrać, także liczę na was. Trzymajcie za mnie kciuki.
A my, moi drodzy, wam dziękujemy już w tym materiale, to by było na tyle. Niestety sąsiadowi, no, w tym materiale się nie udało nic wygrać, ale miejmy nadzieję, że dzięki waszej mocy do rewanżu dojdzie i oczywiście sąsiad będzie miał okazję, żeby właśnie się zrewanżować i żeby, moi drodzy, wygrać skinka, więc, moi drodzy, my wam bardzo dziękujemy. Trzymajcie się, do usłyszenia i hejka.
Bajo!